Do przejazdu przystępuje Mateusz Tyszko, Tuszyński Klub Jeździecki Garbówek i ogier Diego. To koń polskiej hodowli, polski koń sportowy. Hodowcą tego konia, który miał już okazję reprezentować Polskę na Mistrzostwach Świata Młodych Koni, jest stadnina Koni nad Wigrami, a właścicielem pan Przemysław Sumczyński, który jest tutaj między nami, dopinguje bezpośrednio swojego najlepszego w tej chwili konia sportowego. A Diego to syn ogiera Grandorado T N, holenderskiego czempiona, który, którego w konkursach Grand Prix dosiada Willem Greve. Grandorado po Eldorado, dalej Clinton, Corrado, ród ogiera Cor de la Brie. Matka Diego, klacz de Fiu d'Ivier, to córka francuskiego czempiona Diamant de Semilly. Jej matka jest po zdobywcy Pucharu Świata Libero Hat. Do tego sukcesu poprowadził tego ogiera Jos Lansing i kolejna matka po ogierze pełnej krwi angielskiej Abgar. To folblut bardzo ważny dla rozwoju hodowli w Holandii. Serdecznie gratulujemy, nie tylko czysty przejazd, ale jeszcze świetny czas, co doskonale wróży przed rozgrywką.
A więc dojdzie do dwóch rozgrywek, najpierw o medal brązowy, dwa konie i potem dwa czyste o medal złoty Sportowego Czempionatu Polski Młodych Koni. A uwaga kibice, konkurs.